Tak, dawaj, napij się z tatuśkiem kielicha.
Jak ja, tato, mam 11 lat.
11? To masz pół piwa i spierdalaj. No, ładnie dzisiaj wyglądałaś. No, a te krótkie spodenki. Jutro rano to mogłoby ich nie być, naprawdę. No i co z tego, Angelika, że jestem twoim ojcem? To co? To, że twój ojciec, to znaczy, że gorszy? Kurwa, te dziewczyny w tych czasach to w ogóle się nie szanują, no. Ty, no słuchaj, no, a mój młody to już taki duży, że dzisiaj komunię ma.
Jaka komunia, ojciec, jak ja dzisiaj ślub biorę?
Komunia, ślub, jeden chuj, tak nie będę pamiętał. <laughs> No mówię ci serio, no.
Ej, słuchaj, tato, może jakiś meczyk obejrzymy?
Co? Weź mi wypieprzaj z tą pedaliadą, nie widzisz zarem jak miłość leci? Pff. Syn debil. Syn debil.
Wiesiek, jutro młody idzie pierwszy dzień do szkoły, byś go przygotował jakoś.
Dobra, już idę, kochanie, już idę. Młody, podejdź tu na chwilę.
Wiesiek, co ty robisz?
No jak to, co? Szykuję Rudego do szkoły.
Tato, tato, bo ja mam w łóżku strasznego potwora.
No co ja mam powiedzieć? Widziałeś, kurwa, swoją matkę? Żałosne. Halo?
Tato, znowu zapomniałeś zabrać mnie ze szkoły?
A kto mówi?
Wiesiek, kto dzwonił?
A nie wiem, jakaś pomyłka chyba, wiesz?
A młody wrócił już ze szkoły?
O kurwa.
Tato, tato, opowiesz mi jakiś kawał?
Cycki.
Nie łapię.
No i nigdy nie złapiesz, bo jesteś rudy. <laughs> Debil. Wiesz co, synek? Twój staruszek też kiedyś był taki bardzo bohaterski.
Dlaczego?
Kiedyś obroniłem kobietę przed gwałtem.
Jak ty to zrobiłeś?
No co? Przestałem ją gonić. <laughs> O, jeszcze tutaj. No, i na bal karnawałowy to ty możesz iść. Witam moi drodzy, witam was już po kolejnym odcinku. Wiem, że krótkim, bo w czasie montowania zauważyłem, że nie trwa zbyt długo i chciałem was za to przeprosić, ale mam nadzieję, że kolejne odcinki będą bardziej treściwe i troszeczkę dłuższe i będziecie mieli więcej oglądania, więcej przyjemności z oglądania przede wszystkim, ale mam nadzieję, że był treściwy i uśmialiście się tak, jak powinniście. To, co robicie ostatnio pod moimi filmami, naprawdę to jest coś pięknego. To, co zrobiliście pod typowym nastolatkiem, to kłaniam się nisko, szapoba. No i co? I za ten filmik możecie zostawić łapkę w górę, możecie oczywiście zasubskrybować po więcej. Możecie również kliknąć dzwonek, żeby być pierwszym pod moimi odcinkami, napisać pierwszy. A co najważniejsze, zapraszam was na mojego Instagrama, Snapchata, Facebooka, sklep z koszulkami, grupę. Wszystkie linki macie w opisie. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję za dziś i w komentarzach poniżej możecie napisać, jaki chcielibyście kolejny odcinek.
Także no, ja naprawdę bardzo wam dziękuję za ostatni czas, za to, że oglądacie te odcinki. Możecie również udostępnić na swojej tablicy na Facebooku, ja będę wtedy bardzo wdzięczny. Wiem, że wtedy osiągniemy dużo razem. I dobrze, już nie przedłużam tego. Wielkie dzięki za obejrzenie, widzimy się już niedługo. Taką mam nadzieję, trzymajcie się, cześć, elo.